Hej, w kolejnym odcinku z We Need To Go Deeper. I dziś płyniemy dalej. Jeszcze na szczęście działa bateria. Nie wiem, czemu ustawiłem na dwa prędkości. Dobra, płyniemy dalej. Ostatnio gdzieś do połowy tego biomu poszliśmy, bo bardzo długo byliśmy w cave'ach dwóch. O nie, jakieś pajączki. Dobra, daliśmy radę. Ja nie wiem, jaki jest boss w ogóle tego biomu, nie wiem. No, po co on to strzelił? Nie rozumiem. Jak widzicie, mamy całe paliwo, bo ostatnio znaleźliśmy. O. O, tutaj jest sklep, ale nie idziemy, bo zdechniemy. Bo jeszcze jakieś pająki wyrosną. Dobra, boss jest. Jaki jest boss tego biomu? A. Okej, już wiem. Ten boss na razie nie wydaje jakiejś trudny. Nie mówcie, że boss będzie łatwy, a cały biom będzie... Cały biom był trudny. Dobra, nie jest łatwy boss. Z pozoru wydaje łatwy. Ja się tak specjalnie ułożyłem, żeby go bić, a oni teraz nie strzelają w ogóle. No brak strzelania, no. No halo. Co jest z nimi nie tak? No i teraz strzelili w to. No świetnie, no. Dobra robota, boty. Nic lepszego nie mogli zrobić. Nie no, jestem zawiedziony tymi botami. Zamiast bić bossa, one biją przeciwników. Najpierw bossa.
Kamera się strasznie dziwnie pokazuje. Raz jest blisko końca. Na razie damy radę. Niech oni strzelają już. O! Dobra, udało nam się jakoś przejść ten biom. To jest super trudny biom. Nawet nie wiem, czy się Hubertowi udało ten biom przejść. Jakoś cudem nam się udało. Było niesamowite. Dalej jest to 2000. Jakaś różdżka jest. Nie chce mi się ją brać, nie potrzebuję. Dobra, jaki będzie następny biom? Zobaczymy właśnie. I co jest? O, krystaliczny znów biom. No to nie zobaczycie drugiego rodzaju biomu. Dalej. Ale na szczęście ten łatwiej się nam trafi. To w sumie plus. Bo na tym drugim rodzaju biomu trzeba mieć te światło. Damage. Jak ktoś wam się interesuje gra, to możecie napisać w komentarzach. Przykład, fajna gra. Też bym chciał pograć. Chyba coś na Steamie jest. A nie, ale na jakiś Epic Games. Tej może będziemy mieli więcej luzu już. Z tego, że dzieci biom. Mieliśmy drugi biom, trudniejszy rodzaj. To był super trudny. O, na samym początku okej, fajnie. Rzadko to się zdarza. Ale jak jest, to fajnie. Może w końcu znajdziemy jakiś wręcz. Sas, ale wypiję. O! Repair. A B mi się zmieściło, tak na zawsze? Nie. Po prostu mnie uderzyło, ale mam szybsze naprawianie, ale nie mam wręcza. Wow! Serio, aż mi zabrało 5 serc. Ale mam to. Średnie strasznie. Bym wolał więcej HP niż naprawianie, jak nie mogę naprawiać. Nie wiedziałem, co ta potka robi. Zaryzykowałem. Tak to się skończyło.
O, a z miecza! Miecz jest serio dobre. Ale i tak lepszy rewolwer. A ja i tak jakbym wybrał miecz wręcz, to bym wybrał wręcz. Bo dzięki wręczowi to mogę naprawiać. Cholera. Weszedł na mnie na chwilę. Ale na szczęście kolega. W sumie nie kolega, bot. Na szczęście ze mnie go zdjął. Jestem bezpieczny. Ostatnio tym biomie zginęliśmy na sklepie. My nie idziemy tutaj na sklep. Ale dużo kasy będę miał do kupywania. Potem pistolet OP kosmiczny kosztuje 9000, ale na razie go nie mam odblokowanego, żeby kupić. No niestety. Kasa. Tutaj wracamy. Dobra, wrócimy już. Ale jedno HP tylko straciłem, prawda? Tak. Próbuję dalej się zregenerować, może jednak nie. Nie no. Tutaj serduszek mi zabrało. Dało mi naprawienie, a nie mam. Niestety, nie mogę. Pewnie też nie widzieliście bossa tego biomu. Zobaczycie, jak nam się uda z tym biom przejść. W tym biomie jedynie to jest trudne. Robaczki mogą sami i wejść dużo na raz. Nie wiem, co jeszcze. Jakieś tam potworki mogą sami przychodzić. A na tym Infected to 1000 pająków jest. Które mogą... Bo raz miałem, że wszędzie były te pająki, a za drugim razem poszedłem do sklepu. Kiedy wróciliśmy, to nie zgadniecie. Wszędzie była woda nagle i było tyle pająków, nie wiadomo skąd. A my byliśmy w sklepie. I wszyscy zginęli. Przez te pająki wszystkie. To była bardzo dziwna akcja. Tak nie powinno się stać, ale jakoś się stało. I nie wiem, jak się udało w ogóle przejść przez Infected Depths, bo to jest jeden z najtrudniejszych krain.
Bo nawet nie wiem, że aż tak trudne jest te drugi rodzaj trzeciego biomu, jak Infected Depths. Bo na pewno pierwszy rodzaj trzeciego biomu jest łatwiejszy. W sumie nie wiem, czy tak się to nazywa. Trzeci i biom pierwszy rodzaj. Albo tam drugi rodzaj, ale wolę tak mówić, bo jest mi łatwiej. I jeszcze w tym biomie jest łatwiejsze to, że nie trzeba światło zapalać, a na tamtym drugim trzeba. I płyniemy dalej. Może zobaczycie czwarty biom. Może. Chociaż jeden ten rodzaj. O, kolejny cave. Już trochę popłynęliśmy. Zagadałem się. O, u mnie jest. Mam trzy boty, które naprawiają. Nie mają ze mną szans. Wiedziałem. O, bateria. Wow, ile tego jest! Wow. To to jest puca. Brief! Będę więcej oddychał chyba. Wow. To jest bardzo dobre. Albo się nawet na zawsze nie będę musiał oddychać, ale to było za OP. A nie, bo i tak by wybuchł statek, jakby było za dużo. Dobra, zostawię tutaj baterię. No, jakby nam się udało do czwartego biomu dojść. Ale to było dziwne, że tutaj tyle tego było. Sporo. O, paliwo. Ja chyba trochę tam wtedy wykorzystałem. Nie. W sumie chyba było już prawie na zerze paliwa. Ale okej. Idziemy sobie dalej. Pomyliło mi się. Dobra. Otworzyłem tą legendarną skrzynkę i dużo kasy wyleciało oczywiście. Wezmę się na górę. Coś tam chyba jest dalej. Możliwe. Nie, nic. Może coś było, ale boty weszły i zabrały. Mogła być kasa. Albo coś takiego.
O, tutaj nie byłam. I na skrzynia z kasą. Może być. Dobra, i to wszystko. Dobra, płyniemy dalej. Co to cholery jest? Coś tam się wbiło. Jakieś robaki, uciekać! Ile tego jest? Dobra, na chwilę wejdę, żeby wszystko zniknęło. Bateria, która się zbagowała. Stanąłem tutaj, ale tylko po to, żeby nie było potworków. I jesteśmy bezpieczni, możemy jeździć dalej. IQ moment wykorzystałem. IQ swoje, żeby specjalnie, żeby zniknęli. W sumie znów są, ale i tak mieliśmy czas na naprawienie. Jesteśmy już obok bossa, bo zawsze gdzie jest sklep, to jest blisko boss. Nie wiem, że ostatnio to powiedziałem o dwóch odcinkach. O, jest boss. Efyra. Nie wiem, jak to się czyta. Ja mam mało HP, ale sami ataki mogą zabić. Dobra, mam pomysł, mam plan, mam plan. Zamiast jednego na prędkość zrobię jeden na defense. Przyda się. Dobra, dobrze idzie. Tylko żeby bot się nie zatrzymał w biciu. Musi cały czas bić. Jo! Mam kolejny achievement na Steamie. Nie wiem, czy tutaj widzicie. W prawym dolnym rogu. Okazało się. Udało nam się pokonać bossa trzeciego biomu. I teraz? O, już chyba widzieliście. Ale zaraz wam opowiem. Dobra, co dostaniemy? Jaki upgrade? HP, please. Repair. Serio naprawianie? Najbardziej mi się teraz przydało HP, bo mam tylko 7. To nie, że umierałem, tylko pamiętacie, chwyciłem tą potkę. A ten Abyss. Tutaj są dinozaury. I właśnie ostatnio tutaj byłem, jak szłem tam głęboko. To jest pierwszy rodzaj czwartego biomu. Drugi nie spoileruję, ale jest super trudny. Trudniejszy niż Infected Depths. Dobra, teraz trzeba będzie full skupienia. Tutaj też nie trzeba w ogóle światła. I to jest czas, żeby dać baterię na to. I 3 defensa to jest dopiero coś. Już nie mają szans z nami. Na 3 defensa.
Dobra. Płyniemy dalej. Widzieliście tego stwora, on jest strasznie silny. On może cały czas cię atakować bez przerwy, tamten mały. Kwiatek jest łatwy, po prostu unika się go ciosów słabych. No nie jest jakoś super łatwy, ani super trudny też może trochę być, bo sami jak cię zaatakują wszyscy, to jest duża szansa na śmierć. Ale tak, jak widzicie, jak mamy trzy w defense, to oni nie mają na razie szans. Mogę powiedzieć fun fact. Tutaj był kiedyś boss, który był takim dinozaurem, rekinem. I teraz on jest jako przeciwnik tutaj. Ten. Ale tam dalej. Prawie obok bossa tam są najczęściej. Bo one są silne. Dobra, torpedy. I boss oczywiście nie spoileruje, jaki jest, ale tylko powiem, że jest duży. I to wszystko. No nie wiem, czy uda nam się dojść tam do bossa. Ale spróbujemy. A, i czwarty ten boss tego biomu nie jakoś super są. No, nawet można nazwać, że jest trochę za łatwy. Jak na ten biom. O, fuel. Które mało HP. Boję się trochę mojej HP. Bardziej z dystansem. Zapomniałem, że mam miecz. O nie. Nie atakuj mnie. Kwiatek. To jest też tam, ale chyba lepszy miecz. Dobra. Cofnę się i się uleczę. Prawie 2, 1, 7 coinów. Wiem, że nie jest śmieszne, ale tylko taki fun fact podałem. Bo ile my mamy torbę? Nie toreb, tylko to wiecie, o co chodzi. 161, wow. Sporo. Nie wiem, co tam robi ta broń. Nie wiem, skąd to się wzięło. Nie ma pojęcia. Jakiś człowiek. Nie wiem. On coś zbagował? Nie, chwycił tą różdżkę jakąś. Może znaleźli, dali tą różdżkę i poszli dalej. Wtedy, kiedy były te dwie osoby. Ale później wyszli, to było jeszcze w pierwszym tym odcinku z tego. Jak jesteśmy tu. I ten. Dobra, mogę zakończyć odcinek. Pa do następnego odcinka, pa.